Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Witam. Kolejne spotkanie z Feng Shui. Zapraszam Was dzisiaj na podcast, na którym przedstawię Wam aspekty Feng Shui na dzień dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, poniedziałek. Moi drodzy, dzisiejszy dzień jest pod władaniem szczura według chińskiego kalendarza, a jeśli chodzi o urzędnika, to swój urząd dzisiaj objął dziesiąty urzędnik, a nazwa jego brzmi otrzymywać. Drodzy moi, przypomnę, że dzisiaj mamy pełnię, pełnię księżyca w znaku wagi, moi drodzy, i pełnia jest takim specyficznym momentem. Warto tutaj też wykorzystać właśnie wpływ tej pełni i warto wykorzystać wpływ dziesiątego urzędnika, więc moi drodzy, co macie takiego bardzo ciekawego i ważnego do zrobienia, to róbcie i działajcie. Moi drodzy, przypomnę, że miesiąc mamy we władaniu ognistego królika, jeśli chodzi o kalendarz solarny. Jeśli chodzi o kalendarz lunarny, moi drodzy, no to tutaj po nowiu już oczywiście zagląda nam w oczy nowe zwierzątko, a mianowicie ziemny smok. Ziemny smok solarnie zacznie nam królować po czwartego kwietnia. Drodzy moi, a rok oczywiście dalej we władaniu drewnianego smoka i naprawdę jest to tylko i wyłącznie drewniany smok, nie żaden inny dziwoląg, o jakim mi tu przyszło nieraz czytać albo słuchać. Drodzy moi, dziesiąty urzędnik, więc otrzymywanie to jest czas dobry właśnie na otrzymywanie różnych rzeczy. Słuchajcie, jest to dzień naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobry, na przykład na takie czynności jak zawieranie małżeństwa, oświadczyny, rozpoczynanie edukacji. Jest również bardzo dobry dzień o to, żeby kogoś prosić o jakąś przysługę, o jakąś ważną dla nas rzecz. No dzisiaj na przykład możemy składać jakieś prośby o podwyżki na przykład, moi drodzy. Dzisiaj jest to również dobry moment na rozpoczęcie nowej pracy. Jeśli chodzi o czynności, których powinniśmy unikać, to moi drodzy, dzisiaj nie rozpoczynajmy remontu, szczególnie właśnie pełnia, oj, unikajcie remontu, bo moi drodzy, tutaj prac będzie przybywać. No i oczywiście budżet. Budżet może nam się nie zamknąć w planowanych ramach. No i również, moi drodzy, dzisiaj nie rozpoczynajcie żadnych kuracji medycznych, a także, jeśli możecie, nie uczestniczcie w żadnych pogrzebach. Moi drodzy, pamiętajcie o pustym kursie Księżyca. Wszystkie informacje na temat pustego kursu Księżyca na miesiąc marzec na dole w opisie filmiku i dwudziestego piątego o godzinie dziewiętnastej trzydzieści będzie opublikowany na kanale podcast z informacjami na temat pustego kursu Księżyca na miesiąc kwiecień dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dzisiejszy dzień będzie dobry dla osób rodzonych w znaku chińskiego szczura, bawołu, smoka i małpy, neutralny dla królika, węża, koguta i świni, a zły dla tygrysa, konia, psa i kozy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy. Zapraszam na kolejne spotkanie z Feng